Dobra, wybrałem się dzisiaj na zrzuty. Na spacerek taki trochę. Mamy szóstego kwietnia. Chodzę po takich łąkach i natrafiłem na takie pole. Pod lasem było pełno tropów, więc sobie pomyślałem, że może obejdę to pole i coś będzie ciekawego. Więc idę. I tu z daleka, trochę dalej, wypatrzyłem takie dwa patyki, nie? Myślałem, że to są patyki, nie chciałem nagrywać wcześniej, ale podszedłem bliżej i to nie są patyki. Chyba to będzie parka szpicaka, mi się wydaje. Ten tak o wygląda. Widać, że świeże. O, ten tutaj ładnie wbił się. No i tu też mamy świeże. I co? Możliwe, że para, ale nie jestem pewny, ale raczej tak. Tylko jak on to miał? Tu widać odnogę wyrastającą. Tutaj też takie. <laughs> Może i parka? No bo to tak zrobimy. Tak. I tak. Nie wiem. Są pierwsze zrzuty świeże. Nie poddaję się. Szukam dalej. Dopiero od godziny chodzę. Może coś się jeszcze trafi. Ten fajny ma takie zakończenie. Ten proste. Super.